Witam Was bardzo serdecznie. Ostatnie minuty ekstremalnej drogi krzyżowej trasy świętego Antoniego Białej, czy inaczej szlak trzech sanktuariów o długości siedemdziesięciu dwóch kilometrów. Za chwilę będę miał mój ukochany cel mety. Nie powiem, spustoszenie jest. Jeśli ktoś chce spróbować doświadczyć tego, co Jezus doświadczył na pustyni, o czym usłyszymy w Ewangelii Niedzielnej, to zapraszam na trasę, samo, na trasę świętego Antoniego. Spustoszenie totalne, nie tylko w mięśniach, w organizmie, ale też w myśleniu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.